Hej, siemanko, to Miazga16, witam was w kolejnym filmie na kanale, w kolejnym odcinku z gier mobilnych. Dzisiaj zagramy w grę Hunter Assassin. Lecimy, pewnie kojarzycie tę grę z reklam. Jak nie, to też jesteście dziwni. O tego koleżkę. Czerwoni koleżcy, ci czerwoni to oni mają tarczę właśnie i trzeba ich od tyłu atakować. Oni są od któregoś tam poziomu, nie od początku gry, od któregoś tam poziomu. I wszyscy załatwieni, dziękuję. W tej grze również, jak w poprzedniej grze, którą dla was nagrywałem, też trzeba tutaj podejść taktycznie. Dlaczego mówię o taktyce? Bo nie możemy zaatakować przy dwóch obok siebie. Znaczy, jeżeli jest jeden właściwie za nami, bo dostaniemy kulkę w łeb i esca po nas. Tutaj zbiorę sobie kluczyk. Widzicie? O tym mówiłem. Ja sobie na przykład teraz zrobiłem coś takiego. No debilizm, nie? On sobie tu biegnie, ja go Nie wiedziałem, że on się przekręci, szczerze. Gierka wydaje się prosta, ale jak ktoś zrąbie coś takiego, jak to właśnie co zrobiłem przed chwilą, no to po was. No to jest wtedy po was. Dobra. I udało się. Postać trochę oberwała, ale tam nieważne, bo i tak udało nam się przejść ten poziom. No nie podchodzę też do tej gry jakoś super poważnie, bo to jest taka gra, żeby w sumie zabić nudę. Ich jest teraz coraz więcej, tych ludziksów. Oni chyba wszyscy są na dole. No byli na dole wszyscy. Myślałem, że na górze ktoś jest, ale nie. Wszyscy poszli na dół. Na dół mapy. Bierzemy sobie jeszcze diamenciki. No to hello, hello. Czy przyszedłem was zabić? O, dobra, on tu idzie, więc ja go obkręcę. Czy obkręcę, w sensie ominę go i dobra, załatwiony został.
Tę grę ogólnie znalazłem na reklamie, mówię, dobra, tam zobaczymy, jak ta gra wygląda, bo na reklamach jak dziwnie te gry wyglądają. Czasami jest tak, że gra nie przypomina w ogóle tego, co jest na reklamach, że gra jest w ogóle zupełnie inna niż na reklamach. Tak jest zawsze. Znaczy, no, znaczy takie w ogóle jest. O nie, po mnie, bo to jest ten czerwony typek z tarczą. Ale to więc to takie dziwne, że jednak gra jest trochę inna niż na reklamach. I ciekawe. Ale go zrobiłem, tego koleżkę. Idę po kluczyk. Teraz latają tak śmiesznie szybko. Po tej mapie, dobra. Teraz ten czerwony tutaj typek, ale go załatwiłem. Dobra, to byli wszyscy już. No, w sumie to bilarda bym też może kiedyś nagramy sobie, bo bilard, pamiętam tego bilarda mobilnego, bardzo fajny był. Chociaż nie pamiętam, czy nie grałem coś czasem w tego bilarda. Chyba grałem. Ja otwieram sobie zawsze albo na skos, albo jakieś trzy w danym rzędzie. Ja sobie tworzę tak. Kluczyki. Właśnie trzy dostajemy zawsze i diamenciki sporo, spoko. Mogę sobie chyba skina teraz wreszcie mieć. Nie, brakuje mi 50. To trzeba tutaj zarobić właśnie na tych morderstwach. Kluczyk, dziękuję. O, oni nie wiedzą, co ich czeka. Tylko czekajcie, bo on tak się składa, że jest ten czerwony i musimy go obejść. Jak on się spojrzy właśnie... Dobra. Trochę zrąbaliśmy. Dziękuję, bo po nim... Tak swoją drogą to nie wiem, czy jak to będzie z Good Pizza, Great Pizza, po Good Pizza, Great Pizza, to tak długo się gra. O, dostałem plus 3, plus 20 coś tam, plus 40% życia. Super. Jakaś głupia reklama, dobra. Dobra, to zrobimy tak.
Schowam się tu za ścianą i poczekam chwilę trochę, aż przestaną tak biegać szybko. Załatwieni. Brakuje nam jednego kluczyka do skrzynki. Zaczynamy kolejny level. Taki gier nie będę długo nagrywać, w sensie długo. Odcinki będę robić krótkie. O nie, właśnie mnie zauważyli, ale ja jestem cwany i pójdę sobie tędy. Kurde, tylko w trzech zaczęli mnie strzelać. Tylko musimy teraz znowu go, nie, tego tutaj zabić. Oni wszyscy pójdą tam, gdzie był ostatni hałas, a ja ich wszystkich tu załatwię. Nie, brakuje jeszcze jednego. Tu jest ten Pokémon, dobra. Tu ten Pokémon się uchował. Tak z 10 minut odcinek. 20, 12. Bonusowy poziom, super, tu rozbijamy tych ludzi. Nie wiem w sumie, czy jest tu szansa, żeby przegrać. No bo czy oni mogą nas zabić? Bo ci z kryształami nie strzelają do nas, to jest trochę podejrzane. Dobra, oni tu biegną. Znaczy biegną tam na początku. What the fuck, gdzie ja wszedłem? Gdzie ja wszedłem? Dobra, tak udało się. Bo prawie umarłem. O, tę grę patrzyłem chyba. Czy jakąś podobną. Głupia strasznie. Znaczy nie chodzi o to, że są tam takie motywy <laughs> rodem z jakiegoś porno. Halo, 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 jak to możliwe? Aż tak to tarcza może blokować? Nie, to muszę zobaczyć, halo, to ja to chcę przetestować. Czy on mnie tak może zauważyć, jak stoję sobie tutaj?
Nie, o, rzeczywiście tak może mi przyuważyć. No bo czarny jak stoi w ciemności, no to czarnej osoby nie powinno tak widać. To dosłownie, jak widziałem memy, nie? Jak to czarny się uśmiechnął, zęby pokazał. Do kamery to czarnego w ogóle nie było widać. Jest tutaj ten Pokémon. Ściszę sobie tę reklamę. Dzisiaj tylko ponagrywam, jutro ponagrywam i będę mieć zapas filmów do wrzucenia dla was. Postanowiłem, że przetestuję właśnie te nowe gry, które powychodziły, te mobilne. Dobra, oni wszyscy tu przyjdą. Tak czy nie? Chyba nie. Nie, no, o Jezu. Jak to możliwe, że drugi typ z tyłu strzelał i nie zabił swojego towarzysza? To jest dla mnie nienormalne. Dobra. Niech się sytuacja trochę uspokuje. O! Zabiłem ich. Prawie mnie <laughs> zabili, ale udało mi się. Nie, znaczy nie wszystkie gry mobilne będę dla was testować, bo niektóre są upośledzone. To znowu kryształy same. Skiny mi w sumie niepotrzebne, bo i tak nie będę grać w tę grę i usunę ją pewnie <laughs> zaraz. Tylko w sumie na jeden odcinek ją wziąłem. Dobra, ten typek poczeka, przejdziemy, zabijemy go zaraz.
Jest ten czerwony, on szybko tak biega. O, dobra, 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 zrobimy mu plecy. Elegancko. Pecki zrobione. Chyba jeszcze jeden poziom zrobimy. Dobra, oni na razie załatwieni, to ja sobie przyjdę tutaj. Tylko sobie sprzedałem się, bo nie tu kliknąłem, gdzie chciałem iść. Oczywiście standardowo. No bo tak poszedłem. Ten typek z tarczą jest denerwujący. Dobra. No Boże, najgłupsza gra chyba. Ta gra w ogóle nie... Czy to jest na początek taka, nie wiem, czy to cutscenka, czy o co chodzi, bo gra jest zupełnie inna. Także to była gra Hunter Assassin. Jeżeli chcecie, możecie ją pobrać, zagrać sobie, ale znudzi wam się ona po chwili. To jest taka gra na... Tak w sumie tak na chwilę, żeby tylko zabić ten czas, tak jak siedzicie i nudzi wam się. Premium. Premium chyba was popierdoliło, że obejrzę coś, że zapłacę wam za skina. Także moi drodzy, jeżeli lubicie oglądać mnie... Czemu reklama jest? LOL? Ale głupota jest, że nawet jak w menu gry jestem, to tak mam reklamy. Także jeżeli lubicie oglądać u mnie gry mobilne albo w ogóle gry, to zostawcie już teraz łapeczkę w górę, napiszcie fajny, fajny komentarz, udostępnijcie ten film znajomym. Ja zapraszam was także na poprzedni film, do następnego, na razie, cześć, hej hej. Nie zapomnijcie subskrybować kanału wraz z dzwoneczkiem, także siema. Dzięki wielkie za oglądanie. Do następnego, elo.